Tu albo tu.
Dobra.
Dobra? Kilka zrobisz, dobra? Tylko żeby nie łapać palcem, poczekaj.
Żeby nie złapać. Dobra, dobra.
Dobra. Tu albo, albo tu.
Dobra, spoko.
Chodź, chodź za mną.
<laughs> Paparazzi. Przygotowani?
Przedstaw się.
Nazywam się Sebastian
Jak Sebastian?
Kania.
Sebastian Kania.
Tak.
Skąd jesteś?
Jestem z Zakopanego. Mam dwadzieścia lat.
Skąd się o kursie dowiedziałeś?
O kursie jakoś no z internetu.
O, proszę. Z Facebooka czy z czego?
Z Facebooka, no.
Mhm. Trenujesz?
Trenuję.
Chcesz być instruktorem?
No jak się uda, to, to tak.
Nauczyłeś się czegoś na kursie?
No na pewno techniki.
Wykonywania ćwiczeń.
Co? Wykonywanie ćwiczeń, no tak.
Sprawnie.
Przy plecach. Przede wszystkim.
Czego jeszcze?
No jakiś tam wskazówek, jeśli chodzi o, o diety i tak dalej w tym zakresie.
Hmm.
A co robisz na co dzień?
Na co dzień pracuję w rodzinnej firmie, produkując, produkując jej peleryny przeciwdeszczowe takie.
Peleryny przecież.
Tak, tak, artykuły przeciwdeszczowe.
Deszczu dużo nie w górach.
Proszę?
Deszczu dużo w górach.
No, w tym roku.
Czy to na całą Polskę idzie?
No, na cały świat.
Na cały świat nawet. O, to poważna firma. Od, od ilu lat?
Tak. Od ilu lat pracuję?
Nie, no firma działa.
Aha, już chyba z szesnaście lat.
A jak się nazywa?
A, Inak.
A Inak?
Tak.
Mhm.
Moje nazwisko od tyłu czytane.
A powiedz mi, to się będzie opłacać, żebyś robił coś takiego instruktor, może lepiej w firmie pracować. Czy to robisz z, pa z pasji?
No właśnie, tata też mnie bardziej do tego namawia, ale no zobaczymy, bo po prostu to nie jest coś, co mnie tak jara, że tak powiem.
Hmm.
No tak.
Fascynuje.
No chyba, że pelerynę dla, ba dla Batmana nową jakąś szyję.
Tak. Tak.
<laughs> Z waszym logo.
Super, no, też można, no.
No, dla nowego, kurde, dla nowego jakiegoś superbohatera.
Bohatera.
Będziemy organizować kurs trenera personalnego pewnie w przyszłości. Także jak masz ochotę, to zapraszam.
Może nawet Zakopane, bo podobno się otwiera jakiś dobry obiekt.
No.
Byłoby fajnie. Już kiedyś, kiedyś, znaczy zastanawiałem się nad tym, tak już sobie mówiłem, że po wakacjach, po wakacjach tu akurat się udało, że wypadło i
A gdzie trenujesz w Zakopanem?
aktualnie to u siebie w domu.
A, w domu.
No bo...
Nie masz czasu, czy...
Znaczy no miałem tak... No kiedyś postanowiłem po prostu, że sobie zbuduję swoją siłownię i tak dalej.
Skompletujesz.
Kupiłem sprzęt tam ze znajomymi ćwiczę.
I jaki masz sprzęt?
Ograniczony. No bardziej to bazuje na wolnym ciężarze, nie? Bo tam nie mam jakichś maszyn skomplikowanych, nic takiego.
Czyli sztanga, sztangierki, tak?
No sztanga, sztangierki, ławeczka,
Ławki.
Ławeczka.
też tam stojak do przysiadów, wyprosty na nogi.
Czyli podstawa jest.
Ale to tak, no żeby tak dalej skoczyć, to jest o, trzeba już wyjść chyba z chaty, co?
Tak, trochę. Wiem, wiem. Trzeba wyjść z piwnicy.
Żeby się różnić.
No bo widzisz, no, tre trenowałeś na siłowni, to to wiesz, ile jest możliwości, nie?
Jest różnica.
Jest różnica, no. Tak.
No. Coś jeszcze chcesz powiedzieć?
Mm.
Pozdrowić dziewczynę? <laughs>
Nie, chciałem powiedzieć, że jeśli ktoś, powiedzmy, zastanawia się, czy wziąć udział w takim kursie, to jak najbardziej warto, żeby się nie, nie bali. Zachęcam do tego, nie?
Okej, dziękujemy bardzo.
Tyle.